Dojechali, witamy się z Wami w takich pięknych okolicznościach przyrody. To białe, duże to Mont Blanc. Dojechaliśmy do Chamonix. Idziemy na pociąg. Mam nadzieję, że nam się uda kupić bilet i wszystko pójdzie zgodnie z planem, który nazywa się Mer de Glace, czyli pociąg, który zawiezie nas do największego we Francji lodowca, w którym też znajduje się jakieś muzeum i tak dalej. Mamy nadzieję na przepiękne górskie widoki, także zapraszamy. Jest i nasza stacja z pociągiem, która znajduje się na wysokości 1042 metrów i można dojechać aż na wysokość 1913. Mamy bilety, idziemy na peron. Wsiedliśmy z pociągu. Jesteśmy na takim tarasie widokowym. Pojedli, kawki się napili, odpoczęli, nie wiem po czym, ale <laughs> odpoczęli i schodzimy na dół teraz do kolejnej takiej kolejki, do kolejnego wyciągu i będziemy zjeżdżać do lodowca. Idziemy do tego lodowca, ale powiem wam, że nogi mam jeszcze jak z waty i zapewne nie jest to dla ludzi, którzy mają lęk wysokości. A właśnie tam idziemy. W takiej naturze, słuchajcie, człowiek czuje się po prostu maleńki jak mrówka i bezbronny jak nie wiem co. Ha, dziewczyny doczekały się śniegu tej zimy. <laughs> Jesteśmy już praktycznie na miejscu. Zobaczcie, o, stamtąd schodziliśmy. No jest trochę tych schodów. Jeszcze zejść jak zejść. <laughs> Ale wchodzić pewnie będzie gorzej. Dobra, idziemy zwiedzać lodowce. Szliśmy do środka. Co to?
Nie mam bladego pojęcia.
Coś zamrożone, nie?
No, to chyba jakiś kijek.
Rzeźba, kominek.
Kominek.
No, macie bar, <laughs> krzesła, cała komnata. No i tutaj piszą, że długość tego lodowca to około 12 km i to jest największy lodowiec we Francji i trzeci pod względem wielkości lodowiec w Alpach. Zobaczcie, jakie komnaty wydrążone. Podoba ci się? Już prawie jesteśmy przy wyciągu na górę. No, ale powiem wam, trzeba mieć kondycję. Idzie się zmęczyć, ale wysiłek, myślę, naprawdę warty tych widoków. Pięknie jest. Znaleźliśmy takie wejście do jakiejś jaskini i są tutaj wystawy. O!
Kryształków.
No, coś. Ale piękne, co? O, wow.
A, i zaznaczone na mapach jest, zobaczcie, w którym miejscu, gdzie zostały wydobyte te czerwone punkty. O, wow.
Dobrze, że zauważyłam.
No.
Mont Blanc. To jest Mont Blanca.
Mhm.
Mama, chodź.
Idę. Co tam jest, Aniu?
Coś ogromnego.
O, no, ten jest ogromny.
Tata, zobacz.
Kwarc.
Chodź.
Monokryształ, kwarc. Szliśmy sobie na kawę do restauracji. Zobaczcie, jakie widoki. No już w pociągu powrotnym. A tutaj oto rośnie nowe pokolenie vlogerów. <laughs> Wycieczka tym oto pociągiem dobiegła końca. Jula, jak ci się podobało? Ładne widoki?
Tak, bardzo.
Warto odwiedzić?
Tak.
Warto, nie? Pięknie było, naprawdę pięknie. Tylko dużo schodów, nie?
No, zbyt dużo.
<laughs> Pogoda nam się zrobiła fenomenalna. Słuchajcie, mamy 17 stopni, ludzie chodzą bez kurtek. Jest tak cieplutko, normalnie wiosna w pełni. Idziemy kupić jeszcze jakieś pamiątki.